Halo? Halo? Proszę pana!
Słucham, co się stało?
Bardzo proszę mi pomóc zejść.
Ale, ale co? Przy... <laughs> Nie potrafi pan zejść? No co pan?
Poślizgnę się.
Wie pan co, mam pomysł. Pan mi wejdzie na barana.
Nie, bo jak się puszczę, to spadnę.
Weź pan tutaj, daj kroka i bo jesteś pan na ziemi, no.
To złap mnie pan.
No ale pan jesteś śmieszny. Jeszcze nie widziałem tak dziwnego faceta.
Dziękuję panu, dziękuję. Jest pan prawdziwym przyjacielem.
Proszę, proszę. I co? Proszę pana, no co, tutaj, tu... Jezu Chryste.
Złaź pan, bo spadniesz!
O Boże! Panie, niech pan mi pomoże! Jezu, ja nie sądziłem.
Trzymaj się pan Konara!
Ja przepraszam w ogóle, że tak do pana krzyczałem, ale nie sądziłem, że...
Konara się trzymaj pan tam!
Jezus Maria!
Pomoc!